Mhm. W każdej pasiece, mimo starań, są też rodziny, oprócz rodzin średnich i silnych, pszczelarz by sobie życzył, żeby tylko takie były, są też rodziny słabsze. Zwróćmy uwagę, że tu naprawdę ten kłąb był na około trzech, trzech i pół plastra, sięgał dotąd. Tak wygląda, tu mamy pokarm niezasklepiony, ale to znaczy zasklepiony pokarm, ale rozbierzemy rodzinę i zobaczymy, co się w niej dzieje. I tak naprawdę najwięcej pracy wymagają właśnie takie rodziny i one wymagają niezbędnego, raczej niezbędnego, jeżeli chcemy jeszcze coś z nich uzyskać w sezonie, niezbędnego przeglądu w czasie pierwszego przeglądu wiosennego. Tutaj mamy pierwszy plaster. Kłąb szedł dość wąsko, połową plastra. Teraz pszczoły po oblocie się przemieściły. Poszukamy, zobaczymy, co się dzieje z matką. Być może nie. Eee, przyczyną niepowodzenia tej rodziny była matka i zobaczymy, gdzie jest czerw i ile plastrów z czerwiem jest. Matkę mamy na tamtym plastrze. Ta matka została poddana, jest niebieska, to znaczy, że ona została poddana jesienią do tej rodziny, bo my wymieniamy matki głównie jesienią. Prawdopodobnie na skutek wadliwości wcześniejszej matki, dlatego na razie na karb matki niepowodzenia tej rodziny składać nie można, raczej na karb pszczelarza. Tak jak wspominałem, nie trzeba każdej matki oglądać, odszukać i wyjmować plastra, jeżeli widzimy matkę, ale tutaj do celów edukacyjnych zobaczymy matkę. Możemy spojrzeć, ponieważ nie wszystkie matki zaczęły czerwić wcześniej. Czerw jest jeszcze niezasklepiony w wielu rodzinach, jest go bardzo mało i niezasklepiony. Patrzymy, czerw jest, są larwy, są jaja. Więc na tym etapie do matki nie możemy mieć zastrzeżeń, chociaż istnieje w takim wypadku ryzyko, że czerw może być tutaj Później trutowy, ale bądźmy dobrej myśli. I tak praktycznie, ponieważ jest mało czerwiu w rodzinie, to możemy zostawić ten jeden plaster z czerwiem obłożony dwoma plastrami z dużą ilością pokarmu, co zapewni tej rodzinie warunki dalszego rozwoju. Ona nie rokuje miodu z pożytku wczesnego w takim układzie. Można ewentualnie pokarmić ją pyłkiem, jakimś ciastem zawierającym białko, z tym, że stanowi rezerwę z matką. I na przykład można taką rodzinę połączyć z tamtą rodziną, która była rodziną bezmateczną. Może ten plaster też usuniemy, poszukamy takiego z większą ilością zapasu. Tu jest plaster osłonowy, w nim jest pokarm w dużej części, więc go już nie będę usuwał, chociaż i tak sporo zamieszania w tej rodzinie zrobiłem. Generalnie tak to wygląda, że ten plaster jednak usunę, bo jest nadbudowany i tą stroną nie pasuje. Będą się gniotły pszczoły.
Korek.
Decyzja też jest dobra, bo w nim jest mało pokarmu z tej drugiej strony. Tutaj mamy taki element, który powoduje, że przy dociskaniu plastrów plaster nie dotyka boczną beleczką do ściany i nie zwęża się uliczka. Stąd jest ta tajemna rola tego korka, jak tutaj kolega powiedział. Ten plaster jest takim plastrem słusznym. Zawiera bardzo dużo pokarmu, około dwa i pół kilograma. Jeżeli włożymy drugi plaster ze zbliżoną ilością pokarmu, to do maja tej rodzinie na pewno wystarczy. Wspominam, że ta rodzina raczej nie rokuje wykorzystania pożytku wczesnego, ponieważ jest tu dobra matka, zakładamy. Ona będzie rezerwuarem tej matki. Złożymy ją jednak na czterech plastrach, bo tutaj tych gwiazdków wyjętych jest dość sporo pokarmu. Dość, na nich jest dość sporo pszczół. Ten plaster możemy włożyć w ten sposób, ponieważ czerw jest tylko na jednym plastrze. Gdyby był czerw na dwóch plastrach, to trzeba by zostawić plaster przy plastrze.
Aha, wróćmy do tego, czy rokuje, czy nie rokuje. Generalnie nie rokuje wykorzystania pożytku wczesnego, ale ewentualnie później można ją zasilić praktycznie jednorazowo czerwiem z odkładu zbiorczego, czyli takim czerwiem, który przez, przez dziewięć dni przebywał w odkładzie. Czerw wyjęty z kilku rodzin i tego dziewiątego czy ósmego dnia można przenieść wraz z wygryzionymi pszczołami, jednorazowo zasilić tą rodzinę. W tej rodzinie, żeby nie traciła ciepła, ponieważ jest słabsza, tutaj brzegami możemy zainstalować taki pełny zatwór sięgający od ściany do ściany. Tu ewentualnie zastosować ciasto. A te pszczoły, które nam zostały, strzepujemy i w tym wypadku, jeżeli rodzina jest słabsza i zastosujemy tutaj pełny zatwór, to lepiej tych plastrów nie zostawiać, zwłaszcza przy dennicy głębokiej, tak jak my mamy w rodzinie, ponieważ ta rodzina może być później dosyć słaba i może być ten pokarm rabowany. Dlatego te plastry zabierzemy do magazynu. Wspominałem, że ta rodzina jest słaba, jest słaba na tle pozostałych, ale tak generalnie bywają rodziny słabsze. Te pszczoły teraz z dennicy udadzą się do matki, do gniazda. Te ślepe plastry, żeby nie nosić ich do magazynu, mogą tutaj pozostać w rodzinie. Będą później potrzebne w miarę poszerzania gniazda. Zaleta jest taka, że zatworomaty są często przykitowane, trudno się usuwają. To wszystko pasuje. Jeszcze podamy rodzinie ciasto białkowe. To jest słabsze.
Pokaż wycięcie. Odcinamy, żeby pszczoły miały dostęp. Usuwamy pszczoły, żeby ich nie zmiażdżyć ciastem. Kłąb jest w przedniej części. Lokujemy ciasto w przedniej części. I nakrywamy płótnem, które przepuszcza wodę, nie folią, pod którą będzie wilgoć w rodzinie, zwłaszcza że w momencie, kiedy się znacznie ochłodzi, pszczoły będą zużywały pokarm, wytwarzały parę wodną. Zamykamy.